Cześć, witajcie na moim kanale Śpiewaj z Olą, ćwicz w domu, bądź w dobrej kondycji. Przed nami pierwszy odcinek, rozgrzewka trzy w jednym. Będziemy pracować nad naszym ciałem, nad rozluźnieniem naszego ciała. Będą ćwiczenia oddechowe i ćwiczenia głosowe. Przygotujcie sobie przestrzeń wokół siebie, yy, przygotujcie też szklankę wody, zwłaszcza po ćwiczeniach oddechowych i ubierzcie się w coś wygodnego, luźnego. To co? Zapraszam!
Ooh, ah, oh, ooh, ah, ooh, ah, oh, ooh. Call me, baby, call me. I've got to rock you. Ooh, call me, baby, call me. I've got to rock you. Oh, call me, baby, call me. I've got to rock you. Call me, baby, call me. I've got to rock you. Oh, ah, oh, ah, ooh, ah, oh,
Zaczniemy przede wszystkim od postawy. Znajdźcie sobie balans w ciele, tak żeby poczuć, że stoicie na całych stopach. Możecie sobie lekko ugiąć nogi w kolanach, możecie lekko się pohuśtać. Jak już poczujecie komfortową sytuację, zacznijcie od krążeń, od krążenia głową. Cztery razy w jedną stronę. Pamiętaj o tym, żeby oddychać. I cztery razy w drugą. Pamiętaj, żeby za mocno nie odchylać głowy do tyłu. Świetnie. Popatrz się teraz w lewą stronę i w prawą. Ciągnij brodę do góry i przyklej do klatki piersiowej. Dobrze, będziemy się teraz zwijać jak pasta do zębów. Zaczniemy od głowy, potem tułów i na końcu ręce dotkną do podłogi. Zaczynamy od głowy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ręce luźno. Mogą być ugięte nogi w kolankach. Przede wszystkim musimy rozluźnić kark, czyli możecie sobie powiedzieć tak, pokiwajcie sobie głową, nie. Przespacerujcie się trochę w lewą stronę i w prawą. Oddychaj.
Teraz lekko rozszerz nogi i spróbuj rozhuśtać cały tułów. Pobaw się troszkę. Oddychaj. Luźno ręce, luźno kark. Relaks. Nogi razem i będziemy stawiać się do pionu bardzo, bardzo powoli. Najpierw tułów i na końcu głowa. Świetnie. Zajmiemy się teraz naszymi ramionami. Cztery okrążenia energiczne do tyłu. Trzy, cztery i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. Wyciągnij ręce w bok i wyciągaj raz z lewej, raz z prawej strony. Tak jakby cię ktoś wyciągał za ręce mocno. Trzy, cztery. Od pasa w dół jesteśmy jakby nieruchomi. Cztery. Świetnie. Postaw prawą stopę za lewą. Wyciągnij do góry prawą rękę nad głową i lewą pomóż lekko naciągnąć tułów. Oddychaj. Wytrzymaj przez chwilę i zmiana. Lewa stopa za prawą, lewa wędruje do góry, prawa lekko pomaga jej się naciągnąć. Świetnie. Teraz będą wymachy rąk, tak jak na W F-ie. Na cztery. Raz, dwa, trzy najgłębiej i wyprost. I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy i cztery. Świetnie. Rozluźnij całe ciało. Zajmiemy się teraz naszymi bioderkami. Lekko ugnij nogi w kolanach i spróbuj rysować kółka. Cztery razy w jedną stronę. Cztery i cztery razy w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery. Spróbuj dodać do tego tułów. Raz, dwa, robią się nam takie sexy ruchy. Cztery i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, mamy to. Teraz chciałabym, żebyście trochę poskakali w miejscu, a teraz mocno potupali. Mocno, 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 mocno. Dawaj tam czadu sąsiadom. Świetnie, a teraz zrzucamy wszystkie kłopoty, wszystkie problemy możliwe. Nie ma ich, możemy się trochę poklepać, dodać sobie trochę energii. Świetnie. Teraz uspokójmy oddech. Wdech, ręce do góry.
Wydech ustami i jeszcze raz wdech noskiem. Tak rozgrzani możemy przejść do kolejnych ćwiczeń, do ćwiczeń oddechowych. Zostańcie ze mną. Zajmiemy się teraz długością wydychanego powietrza. Ćwiczenie będzie polegało na tym, żeby pobrać powietrze na cztery, na kolejne trzy wypuścić silnym strumieniem powietrza na sylabę S i na cztery pozbyć się go całkowicie. Uwaga, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ważne w tym ćwiczeniu jest to, żeby nie traktować sylaby S przez krtań. Nie przez S, tylko samo S. Dobrze, teraz zwiększymy długość wydychanego powietrza do ośmiu. Pobieramy na cztery, na siedem wypuszczamy, na osiem bezdech. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Świetnie. Spróbuj się poruszać trochę, bo wszelkie spięcia są tutaj niewskazane. Jeszcze raz to samo. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Świetnie, rozluźnij trochę mięśnie. Wszystko nas zaczyna tutaj palić. <laughs> Krótkie wydechy na F, na zmianę z długim S. Uwaga. I długie S.
Dobra robota. <laughs> Rozluźnij się trochę, wyciągnij ręce do góry. Przygotuj się na kolejną dawkę. Będziemy wypuszczać powietrze na dwanaście. Na cztery pobierzemy powietrze, na kolejne jedenaście wypuścimy silnym strumieniem powietrza i na dwanaście pozbędziemy się go całkowicie, tak zwany bezdech, przyklejenie pępka do kręgosłupa. Uwaga, przygotujcie się. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Krótkie F. Dwa razy szybciej. A teraz ile fabryka dała? Weźcie głęboki wdech i wypuśćcie na długie S na tyle, ile jesteście w stanie. Uwaga. Świetna robota. Możemy przejść do kolejnych ćwiczeń, do ćwiczeń głosowych. Zapraszam. Rozgrzejemy teraz nasz głos na całej długości skali. Będziemy śpiewać od najniższych dźwięków do najwyższych. Połóżcie sobie paluszki tam, gdzie się Wam stykają ząbki, lekko unieście do góry. Wyobraźcie sobie sylabę B. Jedziemy i jeszcze raz to samo. Dwa razy szybciej. Z góry na dół. Świetnie. Teraz zamienimy sobie na sylabę N, N jak Natalia. Dokładnie taka sama sekwencja, z tym, że ja zaczynam, a Ty kończysz. I Twoja kolej. Glisem, delikatnie. Dwa razy szybciej. I. Teraz ty. I z góry na dół. Teraz ty. Świetnie. Teraz zamienimy sobie na sylabę u, i, u. Dokładnie taka sama zasada. Ja zaczynam, a ty kończysz. Jedziemy. I. Twoja kolej. Super. Dwa razy szybciej. I. Teraz ty. I z góry na dół na i. Dobrze. Przejdziemy teraz do kolejnego ćwiczenia, ostatniego. Bądźcie ze mną. Nauczę Was teraz kombinacji sylab mi, je, mo. Powtarzajcie za mną. Mi, je, mo, mi, je, mo, mi, je, mo, e, mo, a. Mi, je, mo, mi, je, mo, mi, je, mo, e, mo, a. Mi, je, mo, mi, je, mo, mi, je, mo, e, mo, a. Mi, je, mo, mi, je, mo, mi, je, mo, e, mo, a. I wyżej. Mi, je, mo, mi, je, mo, mi, je, mo, e, mo, a. Teraz ty. Mi, je, mo. Super. Idziemy wyżej. Mi, je, mo, mi, je, mo, mi, je, mo, e, mo, a. I mi, je, mo, mi, je, mo, mi, je, M, O, M, O, A. Super. Luźniutko żuchwa. I mi, e, mo, mi, e, mo, mi, e, mo, e, mo, a. Otwórz się. Możesz troszeczkę głośniej zaśpiewać. I ruszać się do tego. Mi, e, mo, mi, e, mo, mi, e, mo, e, mo, a. Ty. Super. Dziękuję za wspólną pracę, za, za to, że odwiedziłeś, odwiedziłaś mój kanał. Zapraszam już na kolejne odcinki. Życzę Wam wszystkiego dobrego, wytrwałości w pracy nad głosem, nad sobą, a przede wszystkim życzę Wam dobrej energii i cudownego dnia. Do zobaczenia!